Siemanko widzowie, z tej strony Rafał i Michał. To jest kolejny odcinek z serii Rivals, tym razem z Michałem.
Siemano, witam bardzo serdecznie, wbijajcie na mój kanał, zostawiajcie sub.
Dobra, Michał, przyjmij zaproszenie. Subskrybujcie mój kanał Michała Sigmy, jak i Błażeja.
Ja.
No.
Mój też.
W dzisiejszym odcinku będziemy sobie grali losowe, losowe bronie, ale...
W dzisiejszym odcinku będziemy grali Rivals.
I losowe bronie, a... Babcia cicho nagrywa. I...
Ja pie...
<laughs> Czekajcie, czekajcie. Dobra, po problemie lekkim.
Widzowie, nie wytrzymam zaraz. Tak właśnie wyglądają odcinki.
Dobra, w dzisiejszym...
Na losowe ja bym wziął skrzyżowanie. Na losowe.
Ja bym wziął to na rękę, bo ja od razu będę... Widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy na... Patrzcie, ja pokażę wam, na jakiej zasadzie to polega. Gramy sobie losowe bronie, nie? O! Ty nóż trafiłem!
Do gry.
I na przykład...
Do gry. Nóż!
I w następnej rundzie widzowie będziemy mogli sobie dodać, a reszta losowa. Ale jak trafiłem nóż, to potem nie będę mógł zostawić noża z losowych.
Kur... To, to, to po co ja się tak cieszyłem? Ja drobnąłem nóż i dagersy. Rafał, dawaj! Co to za broń?
To rozpylacz.
A, no, rozpylaj.
Dobra widzowie. Wiemy, że jest spamerem.
Dawaj na niego, no.
Let's go!
Dobrze.
Jest dobra widzowie, teraz no ja biorę losowe. Nóż jako wybrana i losowa.
Znowu nóż dropłem.
Znowu dropnąłeś nóż?
No daj mi killa z noża zrobić. No ja sobie wybrałem flame'a.
Widzowie. Teraz sobie biorę, nie wiem, łuk. Stary, wiesz co trafiłem?
Co?
Prawie wszystkie bronie do noża.
Ja sobie wybrałem e, dwie, bo chyba tak to działa. Nie wiem, nie wytłumaczyłeś mi w pełni. Sobie wybrałem flame i dagery, a tak to dro...
No w jednej rundzie jedno. W jednej rundzie jedno, a w drugiej rundzie drugie.
Ale to pierwsze zostaje, czy nie?
Tak, no, zostaje, zostaje już. Dobra widzowie, ja teraz zostawiam sobie łuk.
Czyli dobrze.
No i mi brak... No i mam jakby wszystkie bronie na nóż.
No, nie już, ja już mam wszystkie bronie, które potrzebujemy.
Dostał. Jakie masz?
U mnie spamer.
U mnie drugi. We, dru we dwóch grałem R P G.
No, jakby dwójkę spamują.
Dobra, leży jeden.
Weź nie spamuj, weź nie spamuj tego dagerami, okej?
O! Widzowie, widzieliście to? Pokonałem go! Pokonałem go pierwszy, no więc dobra, tu, tu, tu. A, czekaj, płytkę postawię.
A! Kurwa, wziąłem Freeze Raya.
Nie przeklinaj na odcinku.
Zamknij.
Ej, to dobrze, że wziąłeś Freeze Raya. O!
Dobrze.
Dobra, widzowie, pierwsza runda pięć do zera. Tata, wyłącz to! Zapomniałeś, że odcinek nagrywam?
Ja.
<clears throat> Dobra, lecimy drugą rundę. Beasz, bekasz. Beka! O, Michał ma osiem pasy ogólnie, widzę.
Jak już to beasz.
Kurde!
Młody, ciebie na odcinku nie ma.
Rafał, jak te pasy mi przegrasz, to nienawidzę cię.
Michał! Michał!
Nie no, lubię cię, ale...
Michał!
Michał, odcinek nagrywa, młody!
Co?
Ja gram w Motoria, mam dwa tysiące jeden pucharków.
Widzowie, młody nie wie, że ja odcinek nagrywam, nie?
Wiem, jestem tak.
To po co gadasz teraz o motorku?
Bo pani gra w
Widzowie, ci gra... Tata, przestań, no! Dobra, widzowie, już ogarnięty problem! Widzowie, u Michała słychać mój dźwięk. A, zapomniałem o tym. Dobra.
No ja mam git.
Ja też mam git. Mam płytkę.
Mogłem mieć lepsze, ale no...
Ja mam ten wieczny mróz. I mam muzyka! Wiesz, jak ja uwielbiam muzyka?
Ja mam pistolety, karabin, pięć filigranat. Dobrze, dobiłem go.
Dobra, widzowie, my...
Dobra, ty obijasz uzikiem, ja dobijam pistoletami, dobra.
My oczywiście bierzemy sobie nóż jako pierwszy. No mam saszetki.
No oczywiście, że nóż, stary, a co?
Kurde.
O, też ma ten skin do noża, ty
Też ma, też ma ostary. Nie, też ma, też ma złoto! W takim razie, widzowie, Freeze Raya bierzemy.
No, ja sobie wybieram od razu Flame Towera.
Uwaga!
Ja bym do niego z- tak z noża nie podchodził.
Co?
Ja bym do niego...
Tata! Widzowie, sorry za tatę, ale kurde.
Kurna, zapomniałem wybrać broń.
Przycisk mi się pomyliły. No nie no.
Czemu nie mam dagersów? Wybrałem sobie dagersy. No dalej, podejdź.
Brawo. Dobra, widzowie.
Ale jestem dobry w Rivals.
Słyszałeś to?
Co?
Elka. No i ma wpier...
A.
Jak to ja mówię z Błażejem, no to ma wpier... Co? Jak to nie były plecy wcześniej? Michał, pamiętaj, odbijaj się od mojej płytki, ja stawiam.
Dobra. Też mam budkę.
Ale odbij się od mojej, bo ja złoto nabijam.
Nawet nie dałem rady.
Ej,
To na broniach są w ogóle rangi?
Co? Ej, widziałeś to?
A nie, on pierwszy kliknął, on pierwszy w ciebie wleciał.
Biorę freeze raya tego takiego. Nie! Przez... By wziął pistolety energetyczne. A. Dobra, leży.
Dobra, jeden Z. Dobrze.
Dobra. I zamroziłem się. Dobra, widzowie. Odbij się od mojej płytki, pamiętaj, bo już mam tysiąc sto prawie. On nie wie, że te tarcza nie działa na tego skinka.
Dlatego zawsze ci mówię, że jest zakazany.
Nie. Weź go nie podpalaj, bo jak go zamrożę, to on się odmrozi. Weź, daj mi go.
No git, tylko że...
Kurwa. A ja on gra tylko na autospam.
Dobra, ale kombo, kombo.
Dobra, druga runda, widzowie.
<clears throat> A gdzie oni są jechali?
Nie chce mi się grać jeszcze raz z nimi, więc pójdziemy do centrum.
Ogólnie dzisiaj jest jeden z lepszych trybów, czyli szybka walka.
Kurde!
Młody cicho bądź.
Tak.
Nie
Jeden z lepszych trybów jest.
Jagger.
Nie Jagger.
To prawda.
Jagger był wczoraj. Ej, ogólnie dwa dni z najlepszymi trybami. Wczoraj był Juggernaut, a dzisiaj jest szybkie walka, szybkie starcie.
No! Tylko czekaj chwilę.
Jeszcze brakuje jutro lustra, kurde. sto pięćdziesiąty siódmy level. Jezu, ja jestem taką sigmą. Nie! Michał. To ty?
<laughs> Tak.
Ej, jakie...
No!
Młody słucha... Czekaj, młody cicho. Mam takie bronie. Granatnik, dagerki, szpachelka i subskryptrimpina, czyli ta pułapka.
Wybrałeś.
Nie wybrałem, no to sobie obejrzyj odcinek.
Nie, ja mam gówno, mnie nie tarczę, ale jak oni mają tego skina, co ty, to gówno.
O!
Ja teraz włączam ten odcinek i na żywo oglądam, kurde.
Jest, jest tu u mnie, jest tu w tunelu. Próbuje mnie piłą.
Ej, ja teraz włączam ten odcinek i oglądam na żywo.
To ogląd- Dobra widzowie, pierwszą bronią znowu granatnik. I płytka. Ej, chodź tutaj.
Ja sobie nożyk wybieram.
Odbij się, odbij się.
Ale my tutaj zadań nie robimy, tylko gramy. Sniping. Obydwaj mają snajpy.
O, dzięki, że go zamroziłeś.
Daj! Dobrze.
Zapomniałem, że nie mam lagerków. Co? Nie! Złota snajpa za dwa tysiące kili.
O kurwa.
No to ja biorę co? Flame. Chodź się odbić, ja cały czas mam te same bronie.
No bo, no bo ty ich nie zmieniasz i też mam podkład.
No zmieniam je, na losowe biorę.
Teraz mam bardzo dobrze.
Znowu mnie tego z tą snajpą. W sumie ktoś z nas powinien wziąć snajpę.
No to ty.
Nie, bo ty grasz lepiej snajpę.
No niby.
Dobra, ja biorę snajpę.
Ja też.
Mam granat. Jeden tutaj był, bo jak on tutaj wejdzie, to ja go od razu zesnajpię.
Bugowałem się i nie mogłem przybliżyć. Mnie tam zabił.
A bo on autoshota ma!
A, to widać.
Co? Ej, co?
No autoshot po prostu.
Co się stało? Ej, nie wiem.
Na autoshot nauczę.
Pułapki ich wprowadźmy, ja mam pułapki. No znowu, no.
No.
Młody, cicho, ty nie jesteś w odcinku.
Aha!
No tak, bo to nie widać, jak on celuje nawet.
Dobra, stary, my musimy jego.
No właśnie.
Ukrywamy się tak, żeby nas nie wysnajpił. Tak, żeby nie miał e, szans nas snajpić.
Kurde, no w górce jest.
U mnie?
Lecz go. Odciągnij jego uwagę, ja go zesnajpię.
Staram się, żeby mnie zesnajpił.
No.
No jakie ja mam lagi? Jezu, ja mam straszne lagi.
Dzięki, Rafał.
Ale co to, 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 to nie moja wina, że na takich natrafiliśmy. Okej, masz jakiś problem do mnie?
A chwila, mogę ją kupić! Odzyskałem.
Nie wiem po co, ale okej.
Ja kluczów, ja kluczy nie potrzebuję.
Okay.
Michał.
Co?
Kupiłem motor za dwa i pół tysiąca winków w motorkach.
Młody, przestań gadać o tym motorze! Dobra, czternaście minut odcinka. No bo to tylko przez mapę, kurde. Budowy nie chcę.
Akurat to nieprawda.
No,
Ja...
Jezu. Ten minigun, egzogon, scyza i zamów Freeze.
Ja paintball, rewolwer, e, chainsaw, piła e, pod, i podkładkę.
Nie. Jezu, czemu ja mam takie lagi, widzowie? Wy to widzicie, jakie ja mam lagi?
U mnie, u mnie, u mnie, u mnie, u mnie dwóch. Oni dałem na profit. A mi najgorsze było to, że byłem blisko, a noża nie miałem.
No przestań spamować!
Dawaj.
No przecież ja go biję!
Nie, ty bijesz lekko obok, ale to dosłownie milimetry.
Ja. Dobra, widzowie, koniec. Bierzemy nóż. Jaki ja dobry zostałem.
O, dagery mi zasnęło. Dobra, mam łuk, nóż i dagery.
Slingshot Guaje.
I Rafał, bo jeden typ jakiś randomowy nas dwóch by to robił, no wstyd. <gasps> Jeszcze to się nagrywa. Kurno, zapomniałem zmienić. Dead no?
Ej, zostaw go, zostaw go. No chciałem go tego. Młody, cicho bądź! Wiem, że myśl.
Takie zostaw go.
Ej, Michał, do czego masz celownik?
Ja? No nie wiem, taki ogólnie taki mi jest git.
Ja zrobiłem celownik do noża.
Mi taki ogólnie. Dobra, ja nie zmieniam, ja mam git broń.
Nie można zrobić tak, że się nie zmienia.
Aha! A mogę wybrać te same?
No, raczej tak.
Jak nie, to ale to gówno.
Dobra, mi się tutaj nie podoba jedynie to, że nie mam apteczki, widzowie. Michał na nóż widzę gra.
To tam nie widzicie, pewnie z lagami. Easy. Tyle wam powiem, że...
Dobra. Co?
O, mnie, mnie ten drugi zabił.
No ja... Aha, no fajnie, dziękuję. Jestem bardzo zadowolony z balisongiem moim. Balisong!
No, zajebi...
On znika!
Jeden dead. One dead. O! Ja też prawie dead.
Spamer R P G bro. O, leży!
Rzucam smoki. Dobrze.
Zdrowie się.
Dobra, ile tych rundek jeszcze? Ile trwa już odcinek w ogóle?
No nie wiem, osiemnaście minut trzydzieści trwa. Myślę, mi się wydaje, że jeszcze jedna rundka i będzie kital.
No, dwie minutki.
A to jest spamer. Dobra widzowie, nie chcę nam załadować, więc w tym odcinku to już będzie na tyle. Ja już się z wami żegnam, no i elo!